No, 60 stopni prawie. Kręcimy. Zmniejszymy. No i zobaczcie sobie, jak wygląda ten piecyk wyspawany przeze mnie. My musimy wkładać go górą, bo mamy wąskie drzwiczki. No i rozpalamy. No i jak widzimy, ruszt nam ładnie wszedł do pieca. Tak to wygląda już tutaj. Tutaj mamy od góry. Proszę bardzo. Praktycznie na całość pieca. Musieliśmy go włożyć tymi drzwiczkami, wyciągnęliśmy dołem. Podczepiamy naszą jeszcze rureczkę, którą będzie doprowadzony olej. No i rozpalamy. Najważniejsze, tak jak pokazują inni na filmie, że na przykład biorą kawałek szmaty nasączonej i włączają wiatrak i zajebiście im się to wszystko pali, prawda? A to wcale tak nie jest. Musi być konkretna rozpałka. W tym wypadku mamy kostkę brykietu. Tutaj mamy brykiet podrobiony. Wymieszamy go teraz z olejem i wtedy dopiero go wrzucamy tam na ruszt i podpalamy. Jeszcze zobaczcie sobie, zakupiliśmy taki wiatraczek z regulacją obrotów za 120 zł z AliExpress. Także włączamy. Jak widać, wiatraczek nam chodzi. No i dobra, odpalamy. Odpalamy ten ruszcik. Tutaj mamy nasz brykiecik nasączony. Bardzo szybko się nam odpali. Zaraz zobaczycie zresztą. Ja już biorę palnik. No i mamy nasz palnik. Podpalamy nasz towar. I zaraz zobaczycie, jak to wszystko działa. No i dużo zachodu z tym wszystkim i temperatura wcale jakoś nam zbytnio nie wzrosła, bo no, akurat widzimy 30 niecałe stopnie, 25, także pali się już nam ze 20 minut. Także tak to wygląda. No także podsumowując, całe to palenie nie warte zachodu. Oleju nam idzie bardzo dużo, żeby naprawdę napalić w tym piecu, no to potrzeba, nie wiem, z 5 litrów. Także tak to wygląda. Temperatura wcale nam jakoś nie wzrasta. Strasznie pomału. No żeby, mówię, z 50 stopni złapać na piecu, to naprawdę trzeba się postarać. No wiadomo, że trzeba kontrolować takie rzeczy.
ponieważ olej może nam się gdzieś tam jakoś wyciec lub podpalić. Także tutaj mamy wszystko prowizorka, po nawet godzinie palenia, także tutaj wszystko nam się nie nagrzewa, nie jest gorące, tak samo jak i ta rurka nie jest gorąca, jest lekko ciepła, także tak to wygląda. No, już tutaj widać duży ogień. Ale to i tak, żeby w takim piecu napalić, potrzeba naprawdę dużo czasu i cierpliwości. Spala. No ja po prostu chciałem zobaczyć, jak to wygląda, jak to wygląda w praktyce. Zrobiłem to wszystko tak na próbę, na sztukę, jak widać. Wentylator kupiłem na AliExpress za 120 zł. To sobie wyspawałem sam. Sumując, tak to wygląda. Olej sobie nam pomalutku skapuje. Płynie sobie nam tą rureczką. Tutaj te rurki nam się nie grzeją od oleju, jak i tutaj wentylatora. Niby blisko są od pieca, ale są ledwo ciepłe. Także nie ma z tym problemu. No już to spalimy jakieś 25 minut. Temperatura na piecu to jedynie no niecałe 30 stopni, także to jest bez sensu. Trochę zadymy, trochę się ten olej dymi. Górne drzwiczki, o jak widać, dym. Zobaczmy, co się tutaj dzieje. No tutaj jest bardzo duży ogień.